Na film zaprasza Radio Z. Włącz i wygraj dwieście tysięcy. Na film zaprasza Radio Z. Włącz i wygraj dwieście tysięcy. Na film zaprasza Radio Z. Włącz i wygraj dwieście tysięcy.
Pomidorową robi dziś mama, najlepszą jaką na świat. Jeść ją możemy, choćby od rana, ja i mój starszy brat. Kochamy mocno naszą mamusię, ja i mój mały braciszek. Za serce, za uśmiech i za to, że robi pomidorową z pudliszek.
Koncentrat pomidorowy Pudliszki to tajemnica smaku ulubionej zupy moich chłopców. Koncentrat pomidorowy Pudliszki.
Pudliszkowa! Mmm, pycha!
Serio. Wiem, że nie uwierzysz, ale musisz. To maksimum smaku i zero cukru.
Nie ściemniaj, drewniaku.
Przestań! Jestem prawdziwym chłopcem!
Pepsi Max. Maksimum smaku, zero cukru. Spróbuj i uwierz.
Serio. Wiem, że nie uwierzysz, ale musisz. To maksimum smaku i zero cukru.
Nie ściemniaj, drewniaku.
Przestań! Jestem prawdziwym chłopcem!
Pepsi Max. Maksimum smaku, zero cukru.
Najlepsza ever? Yes? No? Pepsi Max. Zero pytań.
Pepsi Max. Maksimum smaku, zero cukru.
Czy wiesz, kto wygrał wyzwanie smaku Pepsi Max? sześćdziesiąt dwa procent wybrało smak Pepsi Max.
Pepsi Max. Maksimum smaku, zero cukru.
Zasmakuj cytrynowej Pepsi Twist.
Natrzeć ci plecy, bo słońce nieźle daje. Ale ty, gdzie ty właściwie masz plecy? A, ale ty jesteś hardcorem!
Lemoniada Tymbark. Orzeźwienie proste jak cytryna.